Odcinku poświęconym schodom. W międzyczasie tutaj w kuchni wleciała podłoga, ale wracając do schodów. Tutaj już są zapodkładowane stopnie. Eee, zrobiłem sobie taki frez tutaj. Zaraz Wam powiem co i jak. Po to, żeby podstopnica mi tutaj wchodziła. Także e, każdy stopień jest pomalowany. Fajnie już to wygląda. One są jeszcze mokre, także trochę ściemniały, ale generalnie mm, no później też trochę ściemnieją, tak? No, nie ma co się oszukiwać. I teraz tak, testowałem sobie w ostatnim odcinku, pytałem Was, czy macie jakiś pomysł na mm, poszarzenie, troszeczkę ochłodzenie drewna i tutaj sobie zrobiłem małe testy. E, użyłem, mm, dodałem trochę sprayu czarnego do tego. I teraz tak, ym, tu wyszedł naprawdę, nie wiem czy to będzie widać, dosyć chłodny kolor. Tu już poszło w czerń, tak, już zaczęło się przyciemniać. Także o, tutaj najlepiej widać, tutaj jest um, ciemniejszy, tu ciemniejszy, a tu jaśniejszy. Czyli jak dodamy bardzo mało czarnego mm, sprayu, bo ja spray sobie dodałem do, mm, że tak powiem, y, lakieru. Lakier składa się z dwóch, y, z trzech tak naprawdę składników. Rozcieńczalnik, utwardzacz i sam lakier. Y, to możemy trochę wychłodzić drewno. Sorry, dzisiaj jakoś tak nie mam składu i ładu do nagrywania. No, ale tak to wygląda. Tutaj sobie e, zabezpieczyłem podkład, żeby, żeby nie wysechł. Malowałem gąbkowym wałkiem. W miarę fajnie wyszło. Jest troszeczkę bardziej tępe, ale to nic. Przyjdzie na to lakier, trochę się to wszystko, um, mam nadzieję, że wyrówna. Tam są najbardziej suche, tu jest najbardziej mokre, także tak to wygląda. No, już się zrobiło zimno, także trzeba się troszkę ubierać. Tutaj mam szesnaście stopni. Chyba będę musiał włączyć ogrzewanie już, żeby, żeby to się wszystko grzało. Ale nie chcę włączać podłogówki, bo jak powiedziałem, kafle są świeżo położone. Dosycha klej, to znaczy dosycha, no już to doba minęła. No, także to tak w przerywnikach robię kuchnię. Mm. I tyle. Dobra, zaraz Wam pokażę, tam jest bałagan straszny, ale dobra, pokażę Wam, jak frezowałem ten, to znaczy frezowałem, ja to zagłębiarką robiłem. To nacięcie na stopnie. I teraz tak, póki tutaj jesteśmy, to już wyschło, to mogę Wam pokazać. Tutaj jest nie do końca, ponieważ ta część odtąd wystaje, bo to jest z biegu górnego, także nie dociągajcie sobie do końca. Tutaj jechałem z zagłębiarką.
Tak? Zaraz Wam pokażę, jak to robiłem. A tu już malutką frezarką troszeczkę zabrałem materiału, bo wiadomo, że tarcza jest półokrągła i tam nie bardzo. Sorry. Telefon mi przerwał ee, myśl. No i dobra, to Wam teraz pokażę co i jak, jeżeli chodzi o nacinanie ym, tych frezów pod, stop, pod podstopnicę, bo one będą wchodziły w taki nietuzinkowy sposób. Zobaczę. Najpierw sobie będę montował stopnie, ale to zaraz Wam wszystko wyjaśnię. Dobra. Mamy podstopnicę. Tak wygląda. To jest yy, spodnia część, tak? One już są po ten, po szlifowane tutaj te krawędzie. I tu od ściany do ściany podchodzi, także nie ma nic prostszego. I teraz tak, zaznaczam sobie, yy, ja już wiem, ja już wiem, ile sobie zaznaczyć. Już po prostu chcę, żeby nosek był dwa centymetry wypuszczony, także sobie zaznaczam dwie kreseczki. O. Pierwsza kreseczka jest dwa centymetry, a druga kreseczka y, oznacza, dokąd mi wejdzie panel. O, tak będzie. Tak? I tu z drugiej strony z maluteńkim luzem to wchodzi. Mm, robić, robić będę podstopnicę z paneli, także zobaczymy, jak to wyjdzie jeszcze, co będzie. W praniu to wszystko się urodzi, a w każdym razie nie ta część, tylko ta część będzie pomalowana ładnym lakierem na biało. Po docięciu, po przypasowaniu wszystkiego powinna być wyjść ładna podstopnica biała. Zostało mi trochę paneli, więc postanowiłem, że to wykorzystam. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Teraz już sobie zrobiłem patent, już wiem, jak to robić. Lecę jakby pierwsza linia ma być super ekstra ekstremalnie równa i potem schodzę sobie co mm, szerokość piły, to wychodzi cztery pięć razy mm, trzeba przejechać, żeby wyciąć idealną, idealny tak jakby frez. Także pokażę Wam, jak to mniej więcej wychodzi. Tu sobie jeszcze sprawdzę. Spoko.
Dobra. I tak to mniej więcej się robi. Znaczy ja robię. Tutaj przyjechałem jeszcze śrubokrętem, bo akurat nie mam dłuta. Po prostu taka mała faska została, także to sobie przejechałem. I co? I ja jeszcze to tą krawędź, oj, musiałem sięgnąć po papier, przecieram tak papierem, żeby się nie skaleczyć, bo naprawdę ostre to drewno jest. Kontrolnie mogę jeszcze tutaj tym panelem przymierzyć. Wszędzie jest, wszędzie jest. O. Także spoko. Także tak to mniej więcej robię. No i tak każdy stopień, także jest trochę zabawy, pięć sześć razy trzeba przejechać jednak. Właśnie dopiero teraz liczyłem. Więc ja się jeszcze pobawię, już się zaczyna ściemniać. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze zrobić te siedem stopni. Widzimy się za kilka chwil. Więc się ubrałem. Eee, I teraz tak, maluję sobie. Każda, e, każdy stopień sobie odkurzyłem. Jeszcze go ręką dodatkowo przecieram, żeby wyczuć, czy nie ma żadnych brudów, czy nie jest gdzieś drewno bardziej takie tępe, bo jak jest drewno tępe, to wam ściemnieje. Także wszystko musi być ładnie wyszlifowane. No i co? Nalewam sobie tutaj trochę tego podkładu. Podkład ma to do siebie, że mm, on wyrównuje strukturę chłonności drewna i po prostu lakier wtedy jest lepiej się przyjmuje. Tak, ja sobie tutaj od spodu troszkę maluję. Spodniej części w ogóle, że tak powiem, nie maluję. Chodzi mi o ten nosek, tak? I będę lakierował prawdopodobnie wszystko na, mm, na schodach. Także zobaczymy, czy to jest dobry pomysł, czy nie. Przetrę sobie ten szlak. Dobra, mam jedną rękawiczkę, dlatego że po prostu czuję, przecierając tak, czy nie ma farfocli żadnych. No i jedziemy dalej. Wałek gąbkowy, tak jak mówiłem. Trzeba nałożyć tego dosyć dużą ilość, żeby nie było prześwitów i żeby ładnie wchłonęło się. Zwłaszcza na tym kancie. To o, trochę mi kamerka może przeszkadzać.
I zgodnie z kierunkiem e, słojów się generalnie maluje czy lakieruje. Także nie robimy w ten sposób, nie, bo to będzie wi- potem widać. Tak mi też ła, doradzili. Dobrze, że wszystko odchylone. No i wcześniej było fajne światło. Teraz już tak przy żarówce trochę gorzej. No i na koniec widzicie sobie w ten sposób ściągam. Mhm. Wiem, że kamerka mi będzie przeszkadzała. W ten sposób sobie ściągam. Po prostu kilka razy i odstawiam do schnięcia. Całkowity czas schnięcia według producenta to jest dwie godziny. Po godzinie już jest generalnie w dotyku suche. Także ja sobie to pomaluję, to znaczy zapodkładuję wszystko i wrócę do Was później. Dobra, kleimy stopnie. Tu już się rozpędziłem, więc zaraz powiem co i jak. Oczywiście wszystkie pomiary, wszystko robione wcześniej. No i co? Pod podkładzie są stopnie. I teraz tak, klej typu mamut, taki szybko wiążący. Nakładam na te śruby, nawet więcej. Tak to stopień musi osiąść na tych gumkach, na tych podkładkach. Tutaj sobie robię kleksiki. Na razie tylko tyle. Później to jeszcze sobie ten... Nie zabij się. Czekaj, muszę zobaczyć, czy numeru stopnia nie pomyliłem. Tam frez pokazujesz?
Mhm.
Tak, jest tam frez. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, jest wszystko ok. No i <clears throat> ja tutaj mam znacznik. Tu kantu. Mniej więcej tak sobie do tego tutaj dociskam, dokładam i osadzam stopień. No i oczywiście odmierzam przed przyciśnięciem takim mocnym, odmierzam sobie te moje odległości, które tutaj mam ustalone. Na kątowniku sobie już zrobiłem tutaj kreskę. Może zbliżyć, żeby się nie męczyć patrzeniem na cyferki. No i tutaj jeszcze jest taki cynkrajs, że na taśmę. I tu jest kreska, powinna być prawie niewidoczna, jest? Z boku.
Jest, jest.
Także tak to wygląda. Ja tutaj podkład wysechł przez dwie godziny. Jakby co. A, i nie zrobiłem, bo tu już afer. Tak, robię klinę w ten sposób. O. Cyk, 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 cyk. Tutaj nie zrobiłem, bo już zaaferowaliśmy się kręceniem, ale dobra, zaraz zrobię. Możesz kręcić, pokażę. Robię tak. Tu, tu i tu. Drugi klin. Tylko tu i tu. Generalnie tutaj już sobie opracowałem system, żeby widzieć, czy śrubek nie podnoszę. Układam tak, najpierw ten z klejem z dwóch stron w tym miejscu na samym kancie. Rozplaszczam, żeby ten klej się rozpłynął. I drugi klinuję z klejem do góry i klinuję z wyczuciem, żeby nie podnieść na śrubkach tego wszystkiego. I co tutaj założyliśmy jeszcze ważną rzecz, że te frezy, trzeba uważać, żeby tych frezów nie za, nie zakryć. Cyk. No i to wszystko. Bo jak się zakryją frezy, to mi później nie wejdzie to. Tak, o to musi wejść we frez i tak stanąć. Tam jest cztery milimetry luzu po to, żeby ukryła nam się ładnie deska i ładnie stała na powierzchni tutaj tej drugiej. Ewentualnie jakaś nierówność, jak tu powstanie, to wszystko frez ten cztery milimetrowy ukryje. Ale oczywiście wszystko jest równo. Jak szefowa patrzy. A, i jeszcze dociskam tutaj tak. To klej po prostu, żeby się rozpłynął. Teraz muszę uważać, żeby nie ubrudzić stopnia. Kleję tutaj właśnie na samej krawędzi stopnia betonowego, po to, żeby się jakby ten ciężar rozłożył na, na krawędzi. Zawsze jak się idzie, to jest największy ciężar. No, a później to wszystko będę pianował. Tu są już obawy, że pianką wszystko ubrudzę. Nie wiem, czy słuszne. Operator się cieszy i nie mówi nic.
Dobra. Ja się teraz ubrudziłem. No i tak mniej więcej zabawa wygląda.
Trzeba wyczyścić od spodu.
Robimy spocznik. To wszystko później będę szlifował, także spoko. No i plan jest taki, nie mogę tego stopnia założyć, bo nosek będzie powodował to, że nie będę mógł podnieść suwacznika. Więc spocznik idzie do góry. Tu jest jeden znak i tutaj jest dwa milimetry i nad tym trzeba się tylko i wyłącznie skupić. I będziemy od razu pianować i wszystko robić. Dobra, tylko trzymaj to. Trzymasz? Utrzymasz?
Jeszcze ten miałeś wyfrezować tu.
Co? Tam nie wyfryzuję.
Dlaczego?
Bo nie będę latał z tym spocznikiem. Dobra, na każdy. Dobra, poczekaj, ja to odłożę. No i puść. Puść, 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 nie. No. Uważaj. Ja tu mówiłem trzy. Tak. Tak. Dobra.
Dobra, stań tutaj na tym, bo potrzebuję coś ciężkiego.
Ja jestem lekka.
Stań na środku, tylko nie tańcz, tylko o, stań. A ja muszę, to zaraz przynoszę. Dobra, szybka akcja była. Operator jest uziemiony, będzie siedział. <laughs> No, trzeba było tutaj to wszystko znieść, żeby było dociążone. Ile tego jest? trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście, osiemnaście. osiemnaście razy dwanaście kilo, trzynaście kilo, to jest osiemdziesiąt, sto sześć, tak? Mm.
Plus moje sześćdziesiąt pięć.
Plus operator osiemdziesiąt pięć, jak mówię.
To ja sześćdziesiąt.
<laughs> No dobra, kliny już tutaj wyschły, widzę, że klej stężał. Także dosyć szybko. I jutro ciekawy jestem, czy będę mógł pianować bez obciążenia, czy jednak z obciążeniem. No, jeszcze ten klej jest miękki. No tu mam szpary do uzupełnienia, to wiadomo. Tutaj też do wypracowania, także będzie trochę jeszcze roboty. I co, tak naprawdę ten stopień trzeba by było położyć, ale go nie mogę położyć, bo nie podklinuję go. Chyba że go jutro podklinuję.
Jutro. Jutro w ogóle jutro położysz.
I co, i to też jutro?
Nie, dzisiaj wszystko to.
A jak ty zejdziesz?
A kiedy mam zejść?
No jak wyschnie. <laughs> Jutro! <laughs> Tutaj pianka ładnie sobie dojrzewa. Tutaj jeszcze dopsiknę.
Do psika mnie, do psika.
Po obrzeżach będzie wszystko jeszcze zasylikonowane. Mówię po obrzeżach stopni, nie?
Ale tam na kliny zostaw miejsce.
Tak, na klinę też zostawiam. Tutaj wyjdzie trochę, dobra. Dobra, nie zazdroszczę temu, kto to będzie miał demontować. No i tyle. Lecimy dalej ze stopniami. Tutaj schody kleiliśmy, ale już później nie filmowałem, także tutaj te kliny wyschły i sam jestem Ciekawy. Może najpierw tak. O kurde, trzyma się. E, można chodzić. To jest taka plamka, muszę ją zlikwidować, ale to już mam patent na to. Sęk po prostu. No, widzieliście? O kurde, można chodzić normalnie. Nawet widzę, że pianką nie będzie trzeba, nie by, by nie, nie trzeba by było y, robić, ale dobra. Ten stopień muszę zrobić teraz, bo spocznika, jak widzieliście, nie mogłem inaczej położyć. Kurde, dobrze jest. Dobrze jest. Tu miałem, miałem taki mały zgrzyt, co, co czym wam nie mówiłem. Jak będziecie robić sobie schody, unikajcie tutaj łączenia, bo y, ten panel się lekko podniósł. Zaraz zobaczymy, czy to się udało zniwelować. Yeah! Udało się. Jest dosłownie z pół milimetra tylko podniesiony. Nie wiem dlaczego, ale tak to się tutaj zrobiło. Wyciągam papierki na milimetr, wszystko w koło. I tutaj będzie taka masa uszczelniająca. Tu mam zgrzyt, ale to też myślę, jakoś tam zrobię. No to kurde, całkiem, całkiem. Dobra. Ja się muszę mm, zorganizować i zaraz zaczynamy. Bierzemy się do pracy. Wyszło kurde mega. Kamerkę. Mam nadzieję, że coś będzie widać. Coś tam widać. No i będę sobie pianował. Na szczęście długość pistoletu jest taka, że wystarcza na popianowanie tutaj spocznika górnego pierwszego stopnia. No i dobra, ja to widzę w ten sposób. E, można by było tego nie pianować, ale głuchy, głuchy oddźwięk by był. No tu jak zaschnie piana, to myślę, że będzie e, już taki tępy głos. Więc monotonne pianowanie przede mną. Mam nadzieję, że trzy pianki mi wystarczą, bo mam tylko trzy. Zobaczy się. Tam mi wyszło półtorej, to znaczy półtorej, nie, prawie cała pianka, bo miałem końcówkę i dobiłem nową. Także monotonne pianowanie przede mną. Zabieram się do roboty.
Się różni spocznik. Muszę tam właśnie zastosować jakąś bejcę czy coś. Niby ten sam materiał, a jest różnica. Jestem średnio zadowolony. Wleciał parapet jeszcze. Wszystko już jest po, e, zapodkładowane. No i pokażę Wam, jak te pianki tutaj wyszły. W ten sposób, tak? Zużyłem trzy pianki w sumie. Także całkiem fajnie. Rozgrzana pianka bardzo ładnie pęczniała. Trzeba było powycinać. Tak to się tutaj prezentuje. Fajnie, bo naprawdę stabilnie to wszystko już wygląda. No i co? I pozostałe podstopnice. I tyle. Myślę, że w miarę, w miarę to wszystko się tutaj udało. Mam próbkę tego blatu. Kurde, inna partia była. I widzicie, jest, jest kolor różny. O tym właśnie mówiłem na ostatnim filmiku, że muszę trochę to wychłodzić. Ale tutaj to kolor dobrze wyszedł. Także dodam do lakieru, zrobię próbkę, mam ścinek z tego jeszcze. Dodam lakieru trochę czarnego i zobaczę jak, do lakieru trochę sprayu czarnego i zobaczę, jak to będzie wyglądało. Także na dzień dzisiejszy i na ten odcinek koniec. I, i co? I widzimy się za jakiś czas znowu. Tutaj muszę pouzupełniać jeszcze trochę pracy. Także jeżeli Wam podobał się filmik, lajki i suby mile widziane. Chcesz wiedzieć, co tam u mnie dalej, także to, to najlepiej subskrybuj. <laughs> Już jestem zmęczony dzisiaj, także uciekam do domu. Na razie, hej.